Już ich widać, już się pojawili. I oni też na pewno już mają przed oczami tą prostą i tą metę, którą na pewno gdzieś tam spoglądają, gdzieś tam spod tych swoich główeczek, aby spojrzeć, ile to jeszcze do tej mety, ile to jeszcze do tej mety. Na pewno będzie zmęczenie. Przypominam, kochani rodzice, dzieciaki będą tam po lewej stronie do odbioru pod naszym namiotem, a zobaczmy, bo idzie tutaj mocny finisz, ależ grupeczka i proszę, już wstali z tych rowerków, z prawej strony atak, 23, 23, a więc Warszawa, Michał Gruca, radiogramy, Michał Gruca numerem 1. I oczywiście bawimy się dzisiaj tutaj, ale nagradzamy brawami kolejnych, którzy docierają do mety. Ja w każdym dniu powtarzam praktycznie to samo. Chowajmy te telefony, zdjęcia są, piękna galeria. Kolega Paweł robi piękną galerię na Nutelli. 78 na mecie, Franciszek Olszar z Cieszyna. A my brawami nagradzamy kolejnych, którzy docierają do mety dzisiaj w Zabrzu. Czyżby poprzez ten upał nawet wam się klaskać nie chciało? Dodajcie im otuchy. Numer 2 i 129 na mecie, a więc dwójka Nadia Hartman, Lubomia. Numer 13 zameldował się Michał Jedynak z Rogowa. I 167 i 24 dokładnie Karol Skrzyński, Badów Górny.